Udało Wam się tak zaplanować czwartek, żeby mieć tą długą majówkę, czy raczej musieliście dzisiaj powrócić po dniu wolnym do, do swoich zajęć i wykonać jakieś zaległości, czy, czy nadganiacie coś w domu, czy robicie jakieś prace ogrodowe, czy może sprzątanie, nie wiem. Pochwalcie się w komentarzach, co ciekawego robiliście. Witam Was bardzo serdecznie na kanale YouTube Baltic B H P kropka P L. Odcinek numer trzysta sześćdziesiąt trzy, w którym chciałbym Wam pokazać spodnie do pracy marki Snickers Workwear. Spodnie Allround z najnowszej kolekcji, wyposażoną w tą, w tą mieszankę mate-, wyposażone w tą mieszankę materiałów twill, stretch i tym podobne. Spodnie zachowują się jak spodnie dresowe, to jest, to jest mniej więcej ta wygoda. Spodnie swoją premierę już miały na naszym kanale, ale dzisiaj chciałbym je Wam pokazać w odsłonie w błękitnym kolorze, bez worków kieszeniowych, czyli taka wersja bardziej cywilna, bardziej do, do takich prac może mniej, mniej wymagających posiadania tych zewnętrznych wielu, wielu, wielu kieszeni. Co, co ciekawego, zobaczcie sami, jak te spodnie wyglądają. Przewijam kamerę trochę niżej, żebyście mogli dokładnie, dokładnie zobaczyć, jak, jak te spodnie wyglądają i co mają do zaprezentowania. Zobaczcie sami, w kolorze tym błękitnym one wyglądają naprawdę świetnie. Dzisiaj, bo ktoś ostatnio zauważył podczas jednego z odcinka, że nie miałem założonych nakolanników, dzisiaj założyłem nakolanniki Snickersa, te takie żółto-czarne, pewnie, pewnie kojarzycie ten, ten model. Założyłem, żeby Wam pokazać, jak te spodnie wyglądają z włożonymi nakolannikami. Oczywiście zrobiłem nie tak jak trzeba, nakolanniki włożyłem już po nałożeniu spodni, a nie odwrotnie, ale powiem Wam, że zajmuje to dosłownie chwilę. Wystarczy zagiąć te dwa dzióbki tutaj na samym końcu nakolannika, wsunąć w tą kieszeń, umiejscowić, umiejscowić za te zaszycia i macie, macie już wszystko, wszystko umocowane. Co do samych spodni, oczywiście przede wszystkim wygoda. Wygoda i to porównywalna do wygody noszenia jeansów ze stretchem albo spodni ze stretchem, ponieważ nie ma żadnego krępowania ruchu w żadnym, ale to w żadnym, w żadnym wypadku, w żadnym ruchu, w żadnej, można by pójść w nich biegać. Zobaczcie, to jest całkowita swoboda ruchów, nawet z założonymi nakolannikami. Nakolanniki super prosto można założyć, wystarczy odpiąć, odpiąć kieszeń i wyciągnąć je tutaj ze środka. Przy wyciąganiu należy włożyć rękę, rękę i od, odgiąć te, te dwa odstające takie dzióbki na samym końcu, które, które służą do mocowania nakolannika w odpowiednim miejscu, żeby ich po prostu nie zerwać. Wystarczy to wyciągnąć i już macie spodnie bez nakolanników. Jak widzicie, materiał, myślę, że teraz będzie dobrze widać, materiał ten jest z takim wypuszczony z zapasem tutaj, żeby w momencie, kiedy wkładacie nakolanniki do spodni, żeby nie było takiego uczucia, że w, momen- w tym momencie, kiedy wkładacie, wkładacie nakolannik, o, zobaczcie, włożony, zapięty i wszystko, wszystko załatwione. Te jakby kieszenie na nakolanniki są takie ze zwiększoną ilością materiału, żeby kiedy wkładacie nakolannik do spodni, żeby ten nakolannik wypełnił tą kieszeń, a nie było tak, że momentalnie kiedy wypełnicie tą kieszeń, to macie tu spięty, spięty tył, tył nogawki i za chwilę po, po chwili pracy czujecie dyskomfort, bo został tutaj wasze żyły zostały ściśnięte i czujecie się z tym źle. No jak widzicie, po wyjęciu nakolanników spodnie wyglądają już całkowicie, całkowicie cywilnie. Nie ma, nie ma kieszeni zewnętrznych, monterskich, co moim zdaniem dla, dla tych, którzy używają no niekoniecznie tylu narzędzi, czy tylu, tylu, tyle śrub muszą mieć przy sobie, czy innych produktów, to jest bardzo fajne rozwiązanie. Materiał rozciągający się w każdej pozycji, z każdej strony. Nawet, nawet tutaj ten materiał na kolanach rozciąga się, więc, więc jakby całe spodnie pracują w każdą stronę, w którą byście nie robili, nie robili jakiegoś ruchu. Zobaczcie, jak wielki klin jest w kroku, dzięki czemu oprócz tego, że materiał sam w sobie się rozciąga, to jeszcze te wszystkie pracujące, pracujące części świetnie się rozciągają. Jeśli chodzi o kieszenie, to na pewno zwróciliście uwagę, że kieszeń na lewej nogawce jest bardziej przesunięta do przodu. Wcześniej, wcześniej ta kieszeń była delikatnie odsunięta na bok. Teraz ona przesunęła się do przodu, co przede wszystkim ułatwia do niej dostęp. Jeżeli chodzi o, o wsuwanie tutaj ręki, ona cała została zabezpieczona kordurą, dzięki czemu możecie dalej wsypywać tu wszystkie, wszystkie niezbędne rzeczy. Kieszeń, jak widzicie, w momencie ruchu ten dół jest bardzo wysoko niedoszyty, więc to jest około dziesięć centymetrów tej przestrzeni. Kieszeń jest, jak widzicie, wydaje mi się, że jest powiększona. Jeżeli chodzi o rozmiar tej kieszeni, to tutaj mamy więcej miejsca. Dołożony został tutaj, dołożona jeszcze jedna przegroda na długopis. No i tutaj oczywiście przegrody na ołówki, długopisy bądź cokolwiek. Jeszcze jedna duża kieszeń, tutaj na duży portfel, naprawdę duży, na duży telefon. Myślę, że nawet Galaxy Tab spokojnie, spokojnie by tu wszedł, bo, bo, bo ta kieszeń jest naprawdę duża. I oczywiście logo, logo Snickersa, Nigard, czyli, czyli ten system mocowania, mocowania nakolanników, żeby zawsze one były, były na miejscu. Na prawej nogawce oczywiście, z czego słyną spodnie marki Snickers, mocowanie do noża. Nóż miał akurat premierę parę dni temu, więc do, do tego jeszcze mała przegroda na, na długopis albo na suchy marker i ta dłuższa kieszeń tutaj na, na jakiś tam przydatny, przydatny produkt, oczywiście niedoszyta dołem. Z tyłu dwie kieszonki, całe wykonane z kordury. Jak widzicie, znowu kieszonki są mocno odstające, więc swobodnie można do niej napakować dużo, dużo przydatnych rzeczy i, i cieszyć się tutaj swobodą ruchów. Jeżeli chodzi jeszcze o stretch, to stretch, jak widzicie tu w tej części, tutaj na, na udzie, dzięki czemu nie ma żadnej, żadnego dyskomfortu, jest pełna, pełna swoboda ruchu. Tu jeszcze dodatkowo kiesz-, y, uchwyt da dodatkowe, dodatkowe kieszenie monterskie, jeżeli jednak byście, byście takiej kieszeni potrzebowali. Po dwóch stronach są uchwyty, żeby te kieszenie do tych spodni przeszyć. Dołem oczywiście też tutaj w tej dolnej części Cordura, wykończenie nogawek z materiału Cordura, bo wiadomo, że ta część najczęściej się uszkadza, a do tego jeszcze Cordura jest materiałem hydrofobowym, który nie przyciąga wilgoci, więc jeżeli ciągnie Wam wilgoć przez buty, gdzieś chodzicie po mokrym, spodnie nie będą namakać tutaj od namoczonych nogawek, tylko po prostu Cordura zepchnie tą wodę w dół i nogawka, nogawka nie będzie, nie będzie łapała wody. Fajnym rozwiązaniem jest oczywiście guzik, który jest takim, już Wam to pokazywałem kiedyś na, na zbliżeniu. Guzik jest takim mocnym napem, mocowany metal do metalu, więc, więc nie ma tutaj oporów, że wyrwiecie, wyrwiecie guzik z materiału, bo, bo ten nap jest bardzo, bardzo mocny. Proste, proste zapinanie i, i mamy, mamy to wszystko, wszystko gotowe. Ja dzisiaj zestawiłem akurat te spodnie z butami Base, model K-Road z kolekcji Captive. No, myślę, że fajnie, fajne dopasowanie, bo błękit tu i tu i, i mamy, mamy fajną, fajną, fajne dopasowanie kolorystyczne, jeżeli komuś takie buty też przypadną do, do gustu. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o spodnie marki Snickers, to już będzie na tyle. Fajny produkt, ciekawy, kolorystyka na pewno zwraca uwagę na siebie, bo rzadko się zdarza tak, tak, tak fajnie dobrany kolor w spodniach do pracy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to myślę, że zbliżamy się ku końcowi. Przypominam, byliście na kanale YouTube firmy Baltic B H P kropka P L. Zapraszam do kolejnych odcinków, a następny już jutro. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Cześć!